Witaj, tu Paula. Zapraszam Cię dzisiaj na krótką sesję jogi na home office. Do naszej sesji dzisiaj będziemy potrzebować krzesło albo biurko. Możesz to zrobić siedząc na krześle przy biurku. Jeżeli masz krzesło, które ma kółka, proponuję zachować szczególną ostrożność. Usiądź na brzegu swojego krzesła, odłóż pośladki do boku. Tak, żeby kręgosłup był prosty, przyklej stopy do podłogi. Odciągnij ramiona od uszu, przyciągnij brodę do mostka, wydłuż odcinek szyjny. Delikatnie, spokojnie weź głęboki wdech. Wydech. Delikatnie zacznij powoli odkładać brzuch i klatkę piersiową na swoje uda. Zaokrąglając plecy, odkładając ręce na matę. Puszczając głowę luźno. Skieruj swój oddech w stronę kręgosłupa. Pozwól, żeby Twój brzuch, Twoja klatka piersiowa były miękkie. Jeśli masz takie krzesło jak ja, że możesz chwycić za nogi, chwyć rękoma za krzesło, rozstaw nogi troszkę szerzej, tak żeby Twoje palce były skierowane do zewnątrz, Twoje pięty do wewnątrz. I wyciągnij kręgosłup, ręce na krześle, pozwalając sobie zejść troszeczkę niżej. Pięty, stopy mocno wciskają się w podłogę. Pośladki ciągną do tyłu. Powoli, jeżeli trzymasz krzesło, przenieś dłonie na podłogę, wyprostuj ręce, unieś głowę delikatnie do góry. Przenieś ręce na uda i stopniowo, krok po kroku, przejdź z powrotem do pozycji siedzącej. Złącz kolana razem.
Dalej siedząc na brzegu swojego krzesła, odłóż ręce do tyłu na oparcie. Jeżeli nie masz oparcia w krześle, złap po prostu za dolny brzeg z tyłu krzesła. I jeszcze raz, pozwól, żeby Twoje pośladki wyciągnęły Cię do tyłu. Ściągnij łopatki, otwórz klatkę piersiową, ale schowaj żebra do środka. Broda do mostka, delikatne wygięcie kręgosłupa, miednica przechylona do przodu. Spokojny oddech, długi kręgosłup. Powoli przenieś ręce z powrotem do środka. Wstań. Stań przodem do swojego krzesła, mniej więcej na krok od swojego krzesła i przenieś lewą nogę na krzesło, zrobiąc taki duży wykrok. Bardzo możliwe, że będziesz musiał odsunąć swoją prawą stopę trochę dalej. Pamiętaj, żeby krzesło stało stabilnie. Chwyć może za oparcie, jeżeli jesteś na krześle na kółkach, nie odjedź. Przyklej stopę do krzesła. Ciągnij swoją prawą piętę w stronę podłogi, tak żeby rozciągnąć cały tył nogi. Kręgosłup jest prosty, nie opadaj tutaj na krzesło, na lewe udo. Ciągnij piętę cały czas w stronę ziemi. Powoli przenieś ciężar ciała do tyłu na prawe biodro, pochylając się nad swoją lewą nogą. Możesz puścić ręce luźno na krzesło. Stopa flex, zadrzyj palce i zmień stronę. Ściągnij lewą nogę. Zrób wykrok prawą stopą. Powoli przenieś ciężar ciała na prawą stronę, na prawą nogę. Znajdź dystans odpowiedni dla siebie, rozciągając cały tył, ale i przód lewej nogi. Poczuj, jak pięknie rozciąga się tutaj przednie udo.
Często siedząc skracamy sobie tutaj ten odcinek w biodrze, co może powodować między innymi bóle dolnych pleców. Ciągnij piętę do podłogi. Delikatny, spokojny oddech. Powoli przenieś ciężar ciała do tyłu, pochyl się nad swoją prawą nogą, wycofaj swoje prawe biodro do tyłu, lewe biodro do przodu. Ściągnij nogę z krzesła. Stań troszeczkę bliżej, w rozkroku na szerokość bioder. Zegnij delikatnie kolana i powoli, delikatnie, spokojnie zacznij schodzić na oparcie krzesła, wyciągając ręce, wyciągając kręgosłup. Jeżeli pracujesz bez krzesła, możesz to zrobić na biurku. Odkładając ręce, puszczając głowę luźno między barki, odciągając ramiona od uszu, kolana są miękkie, nie blokuj kolan. Możesz stanąć ciut dalej. Brzuch jest miękki, rozluźniony. Poczuj długość od pięt do pośladków, od pośladków w stronę kręgosłupa. Weź jeszcze jeden głęboki wdech, dłuższy wydech. Powróć do pionu. Usiądź na swoim krześle. Przyklej prawą stopę do maty, do podłogi. Załóż lewą nogę na prawą, tak żeby Twoja lewa kostka była zaraz nad prawym kolanem, otwierając lewe biodro. Lewa dłoń może delikatnie odpoczywać na lewym kolanie, kręgosłup jest prosty. Spokojny oddech. Korzystaj z tej przerwy. Opuść ramiona od uszu.
Pamiętaj, żeby siedzieć na samym brzegu swojego krzesła, żeby kręgosłup był prosty. Przenieś lewą dłoń na lewą stopę. Złap się z tyłu za krzesło, odegnij prawe ramię, prawą rękę do tyłu, spójrz przez prawe ramię. Weź głęboki wdech, poczuj przestrzeń w kręgosłupie. Z wydechem może skręć tułów troszkę bardziej. Powoli wróć do centrum. Odłóż lewą nogę na podłogę. Przenieś prawą stopę nad prawe kolano, otwierając prawe biodro. Prawa ręka delikatnie odpoczywa na prawym kolanie. Lewa stopa jest przyklejona do podłogi. Powoli prawa ręka na prawą stopę, lewa ręka wędruje do tyłu. Odwiń lewe ramię do tyłu. Spójrz przez lewe ramię. Prawe kolano ciągnie Cię do prawej strony, nie idzie razem z Tobą. Oba pośladki przyklejone do krzesła. Wdech, długość w kręgosłupie. Wydech. Troszkę dalej może skręć tułów w lewą stronę. Z kolejnym oddechem wróć do centrum. Odłóż prawą stopę z powrotem na podłogę i podziękuj sobie za kolejny dzień praktyki, za 10 minut przerwy. Do zobaczenia na następnej sesji.